Przede wszystkim to nie jest tak, że można pokazać, że Donald Tusk jest kolegą, tylko że on się sam chwalił tym, że ma dobre relacje z Rosją. On się sam tym chwalił, dlatego to nie jest nic, ale wracając do tego, co my dzisiaj wiemy więcej. To po pierwsze wiemy to, że ówczesna koalicja rządowa na czele z premierem Donaldem Tuskiem po prostu źle przewidywała, kłamiąc wszystkich, że to będzie obiektywne śledztwo, dlatego że okazało się, że w tym momencie, kiedy jeszcze można było sprawić, żeby polscy śledczy prowadzili to postępowanie, oni podjęli decyzję, nie nikt inny, to oni, to polski rząd podjął decyzję, żeby to śledztwo nie było w polskich rękach. I dzisiaj już od prokuratorów, którzy tam byli na miejscu, z różnych czasów i tak dalej, wiemy, że nie byli dopuszczeni praktycznie do niczego, mogli być turystami, którzy sobie coś tam oglądali. To jest pierwsza rzecz, którą jakby na pewno wiemy. Druga rzecz, którą wiemy, że ten raport, o którym pan wspomina, to jest raport, który się skompromitował wielokrotnie, dlatego że na przykład polskim śledczym udało się już jedną rzecz dowieść, poza wszelką wątpliwość, że osoby, które naprowadzały ten samolot, po prostu kłamały. To znaczy twierdziły, że ten samolot jest na ścieżce, proszę bardzo, jesteście na ścieżce, lądujcie, nie mieli takich danych. Tam popsuł się, tam ponad wszelką wątpliwość ustalono, że był popsuty ten sprzęt, na podstawie której przekazywali dane. Proszę sobie teraz wyobrazić, że na przykład prezydent Putin ląduje w Warszawie, a na Okęciu mu wskazują złe dane i w wyniku tego samolot, prezydent Putin ginie z całą tam, prawda, tą swoją wierchuszką. Co by pan i inni wtedy mówili? I to już wiemy dzisiaj na pewno, bo to udało się ustalić, w związku z tym zarzuty otrzymali kontrolerzy wieży lotniczej. Oczywiście dzisiaj jest tak, bo pan pyta, gdzie jest wrak. No wrak jest tam, gdzie wyście go zostawili, bo wtedy był bardzo dobry moment, wtedy, kiedy ta katastrofa się zdarzyła, żeby wykorzystać na to, żeby wykorzystać międzynarodowe zainteresowanie i wtedy ja wierzę w to, że była szansa, żeby na miejscu mieć wszystkie dowody. I dzisiaj sytuacja byłaby inna, ale mimo to udało się wiele zrobić. Ale co jeszcze wiemy? Wiemy dzisiaj to, do czego Putin jest zdolny. I to, co państwo kwestionowaliście, pokazywaliście, Radosław Sikorski na przykład mówił w jednym z swoich tekstów, że Rosja się tak fajnie demokratyzuje. No to jak się demokratyzuje, widzimy dzisiaj na Ukrainie. Co jeszcze dodatkowo wiemy? Wiemy, że ten przemysł pogardy, który wtedy miał miejsce, dzisiaj w Polsce bardzo dobrze się trzyma. Ja bardzo dobrze pamiętam. Kilka godzin od tej katastrofy już mówili tak: pijany pilot, pijany generał, nie wiadomo w ogóle, co Lech Kaczyński mu mówił, świętej pamięci, trzy podejścia do lądowania. Przecież w TVN-ie to po prostu wisiało cały czas i eksperci mówili, śmiali się po prostu i tak dalej. Ja to pamiętam. I dzisiaj mija tyle czasu, pan mówi o wykorzystywaniu tej katastrofy politycznie. A co robią samorządowcy Platformy Obywatelskiej dzisiaj? Oni wykorzystują właśnie politycznie to, że my chcemy pamiętać o tym, co wydarzyło się, pamiętać się o tej gigantycznej tragedii. To polski Sejm jednogłośnie uznał, że największa tragedia po 1945 roku. My chcemy o tym pamiętać, a polscy samorządowcy z Platformy Obywatelskiej i z opozycji wykorzystują to i zasłaniają się Ukraińcami, twierdząc, że te syreny im będą przeszkadzały, kiedy ambasador Ukrainy w Polsce nic takiego nie stwierdził. Po prostu to jest wykorzystywanie polityczne tej tragedii, dlatego że w polskiej kulturze jest taki kod mówiący o tym, że należy pamiętać o osobach zmarłych, należy je wspominać.